Elo, Elo sześć dwa pięć zero, MatiAS wita was w nowym odcinku z informacji. Zapraszam za chwilę.
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Okej, witam ponownie na kanale, już teraz w informacjach, jak już mieliście okazję się dowiedzieć. No to tak, pierwszą informacją to będzie informacja o TeamSpeaku trzy. Niestety serwer, oglądałem zły poradnik, jak stworzyć serwer, serwer nie działa, jak próbuję coś z tym zrobić, próbuję jakoś to naprawić, no niestety, nie wiem, jak to zrobić. No, no i to będzie tyle o TeamSpeaku trzy. Druga informacja to będzie więcej gameplay. Tak, więcej gameplay. Postaram się robić nie tylko intra tygod-, w tygodniu, ale zamiast intra zrobię gameplay. No i teraz tak, będą na zmianę intra z Black Opsa dwa, trybów gry. No i to będzie na pewno. No i drugie, tam zostawiam wam wybór w komentarzach na dole pod filmikiem piszecie, czy chcecie jako drugi ten film Battlefielda Play cztery, e, Play for Free, Play cztery F, no tak, P cztery F, od razu skrót mi się przypomina, czy może Warface'a, no już z Warface'a mieliście okazję zobaczyć pierwszy materiał, a teraz czekam w sumie na wersję pełną, żeby móc nagrać koopa, ale to poczekamy sobie na wersję pełną też, ale możemy zagrać w multi, o tak, no. No i trzecią wersją to będzie, chciałbym wam zaproponować kanały. Zaproponować kanały, to nie jest polecanie kanałów, tego nie będzie często, ale wiem, mam tylko, mam tylko, czekajcie, sorry na chwilę, okej. Nieważne, coś mi tu pi-, pisze w nawiasie odzyskiwanie w Audacity informacji, się zastanawiam. Wiem, mam tylko osiemnastu widzów, ale chciałem was zaproponować, może tych osiemnastu widzów akurat nie widzieliście ich może. A jak widzieliście, no to trudno. Pierwszym kanałem będzie Tom Creator, Creator, Kreator, jakoś tak, dobra, nieważne. No i tutaj akurat na tym kanale to są, weźmy filmy. O, tutaj mnie spodobało się bardzo mi intro na outro dla Rocka. Rock Live, jak ktoś to ogląda, to wie, o czym mówię. Fajny, jeszcze dzisiejszy, świeży, cztery godziny temu. Mix Battle Assault Mix in Battlefield trzy. A następnym kanałem będzie Zobacz, co jest grane u setki. Tutaj mamy gameplaye z Battlefielda trzy, sporo tego jest. Są też jeszcze Crysis dwa. Nawet był gdzieś tam dalej Crysis trzy. Jest to setka, dziewczyna nagrywająca gry. Fajnie, fajnie to robi. Ma w tym jakąś pasję. To mi się podoba. Następnym poleceniem dla was będzie, e, Games and News Stolarz sto dziewięć. Stolarz sto dziewięć. No tutaj są Stolarz showy, Stolarz sto vlogi, najnowsze filmy. No tutaj są Battlefieldowo też, tak samo jak tam Battlefield.
Mieliśmy tutaj Ghost Warriora, który z tego co ostatnim było tym uploadzie został zawieszony, że go nie będzie. Kod Black Ops dwa, tak samo jak u mnie, Black Ops dwa. To fajnie z W S G siedem, którego mamy, o już tutaj. Tutaj mamy W S G siedem, gameplaye. Chociaż to jest taki kanał, w którym wam polecam obejrzenie starszych filmików, bo tutaj jak update kanału na razie będzie zawieszony. Możecie sobie zobaczyć z jakiego powodu. No tutaj też gameplaye, Skoda, Black Opsa oczywiście, w sensie, że Battlefielda trzy, Crysisa trzy, różne gry, różne fajne gry. Mamy tutaj kolejnym kanałem, na który chciałem was oczywiście tylko zainteresować. A nie, dobra, sorry, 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 jeszcze o czymś zapomniałem. Te trzy osoby wymienione przed chwilą, Stolarz, W S G siedem i Setka, robią fajne koopy, co? No to jest fajne, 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 subujcie ich, jeśli ich jeszcze nie widzieliście. Następny gameplay, yy, następny kanał, kurczę, co ja mówię. No to będzie Kisame Playing Games. Tutaj ma dziewięćdziesiąt cztery widzów. Tutaj bardziej chciałem wam, was polecić, wam polecić Twitcha, jejku, jak ja się wyrażam, ta poprawna polszczyzna. Tutaj chciałem wam yy, polecić Twitcha. Często są jakieś tam live'y z różnych gier, Warzy, nie wiem jak to tam się nazywa, Daisy, Warzy, dla mnie to jedno i to samo, ja się w tym nie ogarniam. Ale tutaj jest Battlefield trzy, FIFA też jest tam dalej, nie wiem gdzie to tam tu ostatnio było, ale na live'ie była chociaż, o FIFA jest też. No, Battlefield, FIFA, Tomb Raider ostatnio się pojawił. No ale tutaj prędzej bym was live chyba polecił. Dalej, MacLobus, to są, tutaj to kanał z intrami, intra tematyczne raczej takie, nie na zamówienie, to są intra już, o, to na przykład mogliście widzieć na kanale jako takie intro do wszystkiego. Jedno to są intra, jak ktoś nagrywa na przykład z Assassin'a Creed'a cztery albo ma zamiar Medal of Honor Warfighter, nie wiem, Far Cry'a trzy, Witchera, Wiedźmina w sensie, że trójki, Fallouta, Battlefielda, Bad Company dwa i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj to też stuprocentowo dla niego to są pliki w Sony Vegas Pro dwanaście, z czym chyba myślę, nie wiem, mam nadzieję, mi się wydaje, nie wiem jak to ująć, że każdy chyba ma tutaj dostęp. Nie powinno być większych problemów. Ja osobiście właśnie z tego, jak będzie coś fajnego, to wam podrzucę jakiegoś linka czy coś. Następny kanał to Grasz dwadzieścia cztery kropka p l. To jest raczej takie forum internetowe, niezależne źródło informacji. Tutaj bardzo fajne, bardzo przyjemne recenzje gier.
Co wam od razu mogę polecić? Recenzję, recenzję i jeszcze raz recenzję. Kanał w sumie głównie o recenzjach, które są wrzucane na forum. No i ostatnim tam kanałem, a raczej filmem, który widziałem, no i przy okazji kanałem, to jest Battlefield trzy i pół Official Trailer Parody by Pixel Enemy. To jest stuprocentowa parodia y, traileru Battlefielda cztery. Stuprocentowa. Mnie osobiście rozwaliło. Nie wiem, jak to będzie z wami, czy tam to was rozwali, czy nie. Ja polecam. Pixel Enemy ogólnie robi tam, z tego co się zdążyłem zorientować, jakieś tam animacje z gier, porządne, profesjonalne animacje, żeby nie było. Pixel Enemy. Pixel X Enemy. Nie wiem, czy to tylko znaczek. Nie, Pixel Enemy, dobrze mówię. Tutaj w sumie. No i to wszystkie nasze kanały. W sumie wiem, teraz ktoś sobie pomyśli, jak ja mogę polecać, ja mam osiemnaście widzów, a niektórzy z nich, jak na przykład właśnie Pixel Enemy, mają sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, że to niby ja powinien prosić, ale nie, nie, to nie ma być polecenie, od razu takich gości mówię, to nie ma być polecenie, ja po prostu chcę e, pokazać, bo może nie wszyscy patrzą na YouTube na jakieś takie mniej znane kanały, albo jakieś angielskie kanały, albo jakieś tam. To to są kanały, które mi się podobają, które ja będę oglądał i oglądam. No i to chyba wszystkie. Powiedziałem o nowych seriach, gameplay, powiedziałem. Powiedziałem o TeamSpeaku, powiedziałem. Polecenia były, były. Jeśli wy macie jeszcze jakieś kanały, które są może takie mniej znane przez ludzi, a warto je polecić, to piszcie tak także w komentarzach. Oczywiście subujcie, lajkujcie ten film, jak też inne filmy, nie zapomnijcie o tym. To jest bardzo ważne. No. I cześć.
And melody make me worse. Don't let me go and roll away like a baby on a holiday.